Oto paracord, czyli tak zwana linka spadochronowa. W zależności od rodzaju składa się ona z kilku rdzeni oplecionych dodatkowym oplotem z cienkiej linki. Taka linka może mieć wytrzymałość stateczną nawet do pięciuset pięćdziesięciu kilogramów. Do czego może Wam się przydać? Na przykład urwie Wam się podczas wyprawy sznurowadło. Możecie zastosować linkę. Jeżeli urwie Wam się coś w systemie nośnym Waszego plecaka, do naprawy możecie zastosować paracord. A jeżeli potrzebujecie coś przytroczyć do plecaka, również przyda się. Uaa! A jeżeli potrzebujecie coś przytroczyć do plecaka, wówczas również przyda się paracord. Linka zabezpieczająca nóż przed zgubieniem? Paracord. Linka parakordowa przyda Wam się chociażby do powieszenia tarpa albo prania w lesie. A czy linka parakordowa jest wytrzymała? Sprawdźmy to w prosty sposób. Dwa proste węzły, linka rozciągnięta pojedynczo między dwoma drzewami. Naciągnęła się trochę, ale wytrzymała. Paracord nie pęka, a Wy zasubskrybujcie nasz kanał na YouTube po to, aby znaleźć tam ciekawe materiały na temat produktów z naszej oferty, ale nie tylko. No i pamiętajcie o tym, żeby nacisnąć dzwoneczek. No to już wiecie, do czego może Wam się przydać linka parakordowa. No ale przecież nie będziecie ze sobą nosić w każdej sytuacji, nie wiem, w kieszeni waszej kurtki, tudzież waszej marynarki takiego zwoju, który ma trzydzieści metrów. Ciężko by było nosić nawet taki zwój dziesięciometrowy czy pięciometrowy, który luźno gdzieś Wam tam w kieszeni będzie zalegał i przeszkadzał. Ale jest na to rozwiązanie. Otóż takim rozwiązaniem są bransolety zaplecione z linki parakordowej, a niektóre z nich mają jeszcze dodatkowe urządzenia i o takich bransoletach zaraz Wam opowiem. Takie bransolety najczęściej zaplecione są tak zwanym skrótowcem, czyli węzłem skracającym. W przypadku na przykład tych, które trzymam w ręce, te są dość proste, mają zwykłe klamry wykonane z tworzywa. Mamy tutaj aż trzy i pół metra linki parakordowej, więc już spory kawałek. Rozplecienie tego jest dość proste, a naprawdę e, taki kawałek linki może nam już pomóc rozwiązać kilka problemów. W przypadku tych bransolet, które trzymam w ręce od firmy Pentagon, mamy prawie pięć metrów linki parakordowej, a do tego bardzo efektowną klamrę, która sprawia, że taka bransoleta może stać się również ciekawą męską biżuterią. Montaż bransolety jest dość prosty. Mamy tutaj trzy otwory, dzięki którym można wyregulować e, jakby długość samej bransolety i dopasować je do grubości nadgarstka użytkownika. Ja powiem Wam, wygląda to bardzo efektownie i chyba ta bransoleta już u mnie zostanie, zwłaszcza że mój paracord, który do niedawna miałem założony na ręce, już został zużyty i przyda mi się nowy. W naszej ofercie znajdziecie co najmniej kilkanaście rodzajów bransoletek z linki parakordowej. Tak jak powiedziałem na początku, niektóre z nich to bardziej rozbudowane urządzenia, jak choćby ta e, bransoleta od firmy Badger Outdoor, która oprócz tego, że jest to zapach z prawie czterech metrów linki parakordowej, to również mamy tutaj gwizdek survivalowy, a także krzesiwo. Jest również zaostrzona blaszka, dzięki której możecie użyć krzesiwa, a także może ona służyć jako niewielkie ostrze. Pokażę Wam teraz, jak się rozplątuje taką bransoletę po to, aby mieć dostęp do linki parakordowej w całej jej długości. No i tym oto sposobem, kochani, mamy dość spory kawałek linki parakordowej, która została uwolniona i dzięki niej możemy naprawdę związać, przywiązać, zrobić z niej kilka rzeczy, chociażby wspomniane wcześniej sznurowadła, czy powiązać sobie na przykład ekwipunek do plecaka. Ale to jeszcze nie koniec, ponieważ chcę Wam pokazać jeszcze dwa ciekawe rozwiązania, w których zastosowano linkę parakordową. Dzięki temu jest ona w zapasie i możecie ją mieć zawsze przy sobie. Po pierwsze, jest to taki brelok, który zresztą też jest wyposażony w krzesiwo. Do tego breloka możecie na przykład przypiąć klucze i dzięki temu macie taką linkę zawsze przy sobie. Żeby nie być gołosłownym, pokażę Wam, co ja mam w plecaku. Ponieważ mam tu przy sobie moje klucze samochodowe. Otóż ja też mam taki już znoszony brelok wyposażony w dwukolorową zresztą linkę parakordową. Taki brelok wy możecie mieć również ze sobą. Ale mam tu jeszcze jedno ciekawe rozwiązanie związane z linką parakordową. Tu jest cały zestaw survivalowy, to jest zestaw od firmy Badger Outdoor. Mamy tu ponad pięć metrów linki parakordowej, a w tym zaplocie wewnątrz tego zestawu, ja nie będę go teraz rozplątywał, znajduje się jeszcze pudełeczko, a w nim między innymi latarka y, diodowa, znajduje się zestaw wędkarski, dzięki któremu można sobie coś złapać, kawałek drutu, a także inne przydatne rzeczy, chusteczka do dezynfekcji, no i jest oczywiście również gwizdek survivalowy.
Taki prosty zestaw możecie wrzucić do plecaka czy do schowka samochodowego, może się przydać chociażby ze względu właśnie na linkę parakordową, a także rzeczy, które zawiera sam zestaw. Tu jest jeszcze szekla, wygodny karabinczyk, więc również można go przytroczyć do swojego ekwipunku. Moim zdaniem taką bransoletę z zaplecionej linki parakordowej warto ze sobą mieć. Otóż dlatego, że ten kawałek linki może Wam pomóc rozwiązać naprawdę kilka kłopotliwych sytuacji, o których zresztą mówiłem na początku. A Wy napiszcie w komentarzach, do czego może Wam się przydać taka bransoleta wykonana z linki parakordowej. Być może do czego może Wam się przydać sama linka parakordowa. Także napiszcie, czy już korzystaliście w jakiejś nietypowej sytuacji z pomocy parakordu. Do zobaczenia.